Krasnal to jedyny żłobek w Kołobrzegu, dlatego miasto zaplanowało jego rozbudowę, bo zapotrzebowanie na dodatkowe miejsca w placówce jest bardzo duże. Rozbudowa ma polegać na dobudowaniu budynku z tyłu istniejącego żłobka.
Chcemy zaprojektować obiekt, który będzie miał na pewno 4 dodatkowe grupy, tak, czyli ponad no, około 100, dla około 100 dzieci. Będzie to obiekt wielopoziomowy, czyli parter i piętro, tak, czyli dwukondygnacyjny. Będzie tam powiedzmy miejsce na dystrybuowanie pożywienia w tym nowym obiekcie, winda. Oczywiście obiekt jest przystosowany w pełni do osób niepełnosprawnych.
Rozbudowa żłobka miała rozpocząć się jeszcze w tym roku, jednak w związku z natrafieniem przez projektanta na trudne warunki geologiczne, inwestycja musiała zostać przesunięta.
Dostaliśmy od projektanta zaktualizowany harmonogram, w którym zakłada, że do końca, właściwie do 15 sierpnia uzyskamy decyzję, już tą nową decyzję lokalizacji celu publicznego, na bazie którego będzie można projektować, no, jakby kończyć projekt i wystąpić o pozwolenie na budowę. Pozwolenie na budowę zakładamy, że uzyskamy dopiero niestety czyli na koniec listopada.
W tym roku w budżecie na rozbudowę żłobka zapisano 1 000 000 złotych, jednak całość wydatków w związku z opóźnieniem inwestycji ma być przesunięta na przyszły rok.
W tym roku może nam się uda wybrać wykonawcy i rozpocząć roboty. Może, mówię, bo to zależy wszystko od tego, w jakim terminie dostaniemy jednak tą decyzję pozwolenia na budowę. Jesteśmy już po weryfikacji wstępnej koncepcji, na bazie której projektant będzie wykonywał projekt i ta koncepcja została przez wszystkich zainteresowanych zatwierdzona. Dogadaliśmy się z projektantem co do naniesienia wszystkich zmian, które chcemy.
Jak mówi Ilona Grędas-Wójtowicz, zapotrzebowanie na żłobek w naszym mieście jest na tyle duże, że nawet po rozbudowie placówki w przyszłości trzeba będzie rozważyć budowę kolejnego żłobka.
Dlatego uważam, że te pół roku, które, tak jak pan naczelnik mówił, zakładaliśmy, że w czerwcu tego roku powinniśmy mieć już pozwolenie na budowę i na jesieni tego roku ruszyć z budową, ale wydaje mi się, że lepiej te pół roku poczekać i jednak mieć więcej miejsc dla naszych najmłodszych kołobrzeżan, bo one są naprawdę potrzebne. I wydaje mi się, że wszyscy Państwo tutaj też macie podobne sygnały od właśnie mieszkańców, bo tych miejsc żłobkowych niestety w porównaniu z miejscami przedszkolnymi jest tak naprawdę, one są na wagę złota, mogłabym <laughs> powiedzieć.
Rozbudowa żłobka ma się rozpocząć w tym roku, a zakończyć w połowie 2023.